Cześć wszystkim! Dziś mamy na recenzji miarę zwijaną Ermenrich Reel S K U trzydzieści. To klasyczne narzędzie, które jest niezastąpione przy prowadzeniu prac budowlanych, remontowych, wykończeniowych i projektowych. Miarą można określić dokładne wymiary materiałów budowlanych, półfabrykatów i detali, a także odległości w granicach na nie trzech metrów. Pasek na pasek i nadgarstkowy pasek umożliwiają łatwe noszenie miary, przemieszczając się po obiekcie. Ta miara ma dość jasny design, nie kaleczy rąk podczas zwijania. Solidna, odporna na uszkodzenia taśma miary wykonana jest z matowej stali. Jej szerokość wynosi szesnaście milimetrów. Taśma jest dwustronna. Blokuje się automatycznie, wyposażona w solidny magnetyczny zaczep. Odporna na, e, działanie wilgoci, ergonomiczne umiejscowienie przycisku blokady sprawia, że praca z miarą jest szczególnie wygodna, nawet jeśli trzeba wykonać wiele pomiarów, jeden po drugim. Kompaktowa obudowa Ermenrich Reel S K U trzydzieści z wytrzymałego tworzywa B S. Pokryty gumą dla dodatkowej ochrony przed uszkodzeniami. Narzędzie posłuży przez długi czas. Chciałbym zauważyć, że ta miara ma pięcioletnią gwarancję na wady fabryczne, co jest bardzo miłe. To wszystko z mojej strony. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia ponownie.